Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Makijaż oczywiście wykonany na potrzeby kanału makijażowego, więc tutorial prędzej czy później się pojawi. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z zamiennikiem jednego z najpopularniejszych cieni MAC, czyli z cieniem Satin Taupe. Cienie w MAC-u są bardzo drogie, ponieważ jedna sztuka takiego wkładziku kosztuje 53 zł. A jeżeli chciałybyście taki cień kupić w normalnym opakowaniu, czyli w takim pudełeczku pojedynczym, to z tego co kojarzę cena to jest chyba 70 zł czy coś takiego. Od niedawna w Polsce można kupować kosmetyki MAC online. Stwierdziłam, że jest to fajny pomysł, żeby zacząć taką krótką serię krótkich filmików, nie krótką serię, tylko krótkich filmów, w których będę Wam się starać pokazać alternatywy jakichś konkretnych produktów, konkretnych kolorów z MAC'a. I to będą cienie i róże do policzków i pomadki, jakieś inne rzeczy, które oczywiście uda mi się znaleźć, więc to będzie wszystko w miarę moich możliwości się działo. Dzisiaj pierwszy odcinek z tej serii i dzisiaj będę właśnie pokazywać Wam zamiennik cienia MAC Satin Taupe. Cień Satin Taupe to jest jeden z bardziej uniwersalnych cieni MAC. Uniwersalnych ze względu na to, że pasuje praktycznie każdemu. Na każdym typie urody będzie wyglądać ciekawie i trochę inaczej. U osób o jaśniejszej karnacji będzie to taki ładny, brązowo-srebrny kolor, nawet powiedziałabym może z nutką ciepłego fioletu. Bardzo, bardzo ciekawy. Jak widzicie, ten cień jest bardzo kochany przeze mnie. Natomiast u osób, które będą miały ciemniejszą karnację, będzie on wyglądać już trochę tak bardziej szampańsko, powiedziałabym. Zbliżymy się trochę, żebyście lepiej widziały. Cień prezentuje się tak. Powracam Wam trochę, żebyście też widziały, jak on pięknie zmienia kolor w zależności od tego, jak pada światło. I to jest odcień, który nazywa się Frost. Tutaj jest cień całkowicie bez bazy, no bardzo nietypowy, bo to i taki brąz i ma ładne wykończenie, bardzo ładnie się rozciera, on w taką ładną mgiełkę przechodzi. Obok nałożę bazę tutaj i pokażę Wam ten kolor na bazie. Baza, której będę używać w tym teście, to jest Urban Decay Primer Potion, ta wersja oryginalna. I tu macie teraz ten sam cień na bazie. No trzeba przyznać, że na bazie jest on troszkę ciemniejszy, trochę bardziej intensywny, ale to tak właściwie już w zależności od tego, jaki kto chce efekt osiągnąć, czy chce faktycznie, żeby ten cień był ciemniejszy, czy nie chce. To jeżeli chodzi o Satin Taupe, drogi cień, ale bardzo wyjątkowy, warto kupić? Warto kupić. Chyba że ktoś nie chce wydawać tyle pieniędzy, to mamy zamiennik. Cień firmy Catrice w kolorze 400 My First Copperware Party. Copperware Party. Cień w opakowaniu, może pokażę Wam, jak wyglądają koło siebie.
W opakowaniu jak na nie patrzymy, no to przyznajcie, że wyglądają bardzo podobnie. Trochę można by powiedzieć, że nie wiem, że ten jest minimalnie cieplejszy, ten minimalnie chłodniejszy, albo bardziej po prostu odbija światło. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda na ręce. Tutaj jest bez bazy Catrice i tutaj jest bez bazy Satin Taupe. No to przyznajcie, że te cienie są praktycznie identyczne. No, różnica no jest minimalna, trzeba by było się naprawdę upierać i myślę, że jak to by było na oczach, to by nie było tej różnicy bardzo widać. Zaraz jeszcze zobaczmy, jaka będzie różnica przy nałożeniu Catrice na bazę. To jest Catrice na bazie, czyli jest prawie identyczna jak ten cień z Maca. Tutaj jest Satin Taupe, tu jest Catrice. No kurczę, przyznajcie naprawdę, że zamiennik niemal idealny, naprawdę różnicy prawie nie widać między tymi cieniami. Różnica między tymi cieniami w kolorze jest naprawdę niebywale dyskretna i podejrzewam, że gdybym nałożyła te cienie na oczy, jeden na jedną powiekę, drugi na drugą powiekę, to praktycznie nie potrafiłybyście stwierdzić, który jest którym, ani zauważyć różnicy. Tak dyskretna ta różnica jest. Ten cień z Catrice jest cały czas dostępny, można go kupić wszędzie tam, gdzie jest szafa Catrice, czyli między innymi chyba w Hebe, ale na pewno w Naturze, w niektórych drogeriach Natura. Cena tego to jest około 15 zł, więc jest nieporównywalnie korzystniejszy cenowo niż ten cień z Maca. Może bym się uparła, to powiedziałabym, że Catrice troszkę bardziej odbija światło, tak jak teraz na nie patrzę. Ma w sobie odrobinę więcej miki albo jakiegokolwiek innego składniku odbijającego światło, ale to jest bardzo dyskretna różnica. Dlatego serdecznie Wam polecam, jeżeli szukacie zamiennika i dajcie znać, czy jesteście zainteresowani tą serią takich w miarę krótkich filmów, gdzie będę Wam konkretne cienie ze sobą porównywać. Aha, nie powiedziałam już tylko co do trwałości. No to myślę, że sprawa oczywista, jeden i drugi cień używany na bazę będzie wyglądać rewelacyjnie. I to wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz dajcie znać, co myślicie o takiej serii takich bardzo krótkich filmów. Możecie na przykład aprobatę swoją wyrazić kciukiem w górę. Napiszcie mi też komentarz i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału i kanału makijażowego. Do następnego razu, hej!